Szymon! Szymon! Szymon!
Dzień dobry.
Wie pan, gdzie się pan teraz znajduje?
W Wołominie.
A to cudowny, ten cudowny obiekt za nami to?
Nie wiem.
<laughs> To ja powiem. Muzeum Zofii Nałkowskiej, Dom nad Łąkami. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jest pan człowiekiem kultury i dużo wszyscy kandydaci na prezydenta mówią o wszystkim. Najczęściej o gospodarce, bo to jest portfel, to są nasze złotówki. A ja chcę wiedzieć, co ma pan do zaproponowania ludziom kultury i w ogóle kulturze w Polsce.
Przede wszystkim to, żeby ją dowartościować i żeby ona wreszcie wyszła na plan pierwszy. Prezydent ma dużo narzędzi symbolicznych, o których dzisiaj też mówiłem, poprzez promocję różnych wydarzeń, poprzez patronowanie różnym wydarzeniom. Nie wiem, dlaczego prezydent Duda zmarnował na przykład okazję, żeby zostać patronem z okazji stu lat naszej niepodległości dobrej serii tłumaczeń polskiej literatury. Przecież każde tłumaczenie polskiej literatury wprowadza nas do kręgu odbiorców liczącego miliony osób posługujących się nowym językiem. Czy można sobie wyobrazić lepsze uczczenie naszej, naszego potencjału kulturalnego, który mamy? Wyobrażam sobie prezydenta, który, który patronuje, który zaprasza, ale który też przedstawia bardzo konkretne regulacje. Na przykład teraz bardzo mocno chcę wesprzeć pracowników kultury, którzy znaleźli się w dramatycznej sytuacji w związku z koronawirusem. Opracowujemy bardzo szczegółowy punkt programu na ten temat wraz ze stowarzyszeniem, które zawiązało się, żeby grupować pracowników choćby branży koncertowej, branży, bo to nie, branża teatralna i branża filmowa to jest jedno, ale mamy olbrzymią branżę ludzi, olbrzymią część ludzi, którzy żyją z występów publicznych i ludzi, którzy obsługują te występy. To są pracownicy kultury, pracownicy sceny, pracownicy nagłośnienia, pracownicy oświetlenia, inspicjenci. To są wszystko te osoby, które też powinny zostać zauważone przez państwo polskie, przez system.
Małe...
To jest coś, co będziemy się starali rozwiązać i przepisać na ustawy jak najszybciej. Natomiast jeżeli chodzi o finansowanie kultury, to jestem absolutnym zwolennikiem podpisania każdej ustawy i taką podpiszę, która będzie zwiększała udział produktu krajowego brutto przeznaczonego na kulturę, bo bez kultury po prostu zginiemy, niezależnie od tego, czy będzie kryzys, czy, czy będą czasy pokoju i spokoju.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze na koniec taki tekst Zofii Nałkowskiej. Tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. To było w medalionach. Oczywiście dotyczyło bardzo trudnych i tragicznych czasów. Teraz są inne, bo mamy czasy pokoju, chociaż nie pokoju. A ja mam pytanie. No tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. No pan jeszcze się nie sprawdził w polityce, więc jak to będzie?
Nie wiem, mam nadzieję, że będzie dobrze. Wydaje mi się, że w tylu rzeczach w życiu udało mi się sprawdzić. Napisałem dwadzieścia książek, rozeszły się w prawie milionie egzemplarzy. W, założyłem dwie fundacje, które już później same się pięknie rozrosły. Ratujemy czterdzieści tysięcy ludzi rocznie. Napisałem tysiące tekstów.
Mam, jestem szczęśliwym człowiekiem, więc mnóstwo rzeczy już mi wyszło, ale jak popatrzę na sześć ostatnich miesięcy, to już mi wyszło w polityce, to już żeśmy zrobili, to już się sprawdziliśmy. czternaście czy piętnaście tysięcy wolontariuszy, prawie siedem milionów na zbiórce publicznej, tysiące ludzi, którym pomogliśmy, portal pomocowy, który postawiliśmy, dziesięć tysięcy maili, na które odpowiedzieliśmy, tych pewnie około dwóch milionów ludzi, których już mamy zwerbowanych do tego, żeby zagłosować i dać szansę tej nadziei. To jest coś, co naprawdę bardzo trudno było zrobić, ale zrobiliśmy to. Ja nie znam się na partyjnych gierkach i nie chcę się na nich znać. Natomiast znam się na pewno i mogę to powiedzieć po wielu latach pracy na jednym, na organizowaniu ludzi wokół wspólnej idei, wokół wspólnego działania. O, na tym to się znam. I bardzo się cieszę, że to już nam wychodzi, a mam nadzieję, że będzie udawało się jeszcze bardziej po dwudziestego ósmego czerwca.
Żółty kolor to jest ulubiony kolor?
Żółty kolor to jest ulubiony kolor mojej córki, e, więc jesteśmy tu wszyscy żółci.
To kolor słońca i radości. Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękuję.